Cały postępowy świat obiegła informacja, że na tajnym spotkaniu Kaczyńskiego z ambasadorem U S A atmosfera była lodowata. Jak lód w kałuży kruszy się sojusz ze Stanami Zjednoczonymi. Zdaniem postępowych mediów powodem są kaczystowskie knowania wokół Trybunału Konstytucyjnego. To jednak tylko czubek góry lodowej, bo przecież każdy wie, że sojusznikiem U S A jest Arabia Saudyjska, gdzie nie ma Trybunału Konstytucyjnego. Co więcej, nie ma nawet demokracji. Wniosek z tego płynie jeden. Polska za rządów Kaczyńskiego jest znacznie gorsza niż islamska monarchia absolutna i stała się głównym zagrożeniem dla światowego pokoju. Rosja już wycofuje swoje wojska z Syrii. Cały świat musi dziś stawić czoło rodzącemu się kaczystowskiemu zagrożeniu. Polscy demokraci czekają na wyzwolenie. Grzegorz Schetyna i Ryszard Petru trzymają kwiaty w pogotowiu. By żyło się lepiej. By żyło się lepiej wszystkim.